Za chwilę zabiorę Cię w podróż. W podróż do filmu. Filmu o Tobie, o Twojej wymarzonej pracy. Jeśli jesteś gotowy, jesteś gotowa. Wystarczy, że przeniesiesz się tam ze mną. Możesz zamknąć oczy, jeśli tylko chcesz. A teraz wyobraź sobie siebie, jak wchodzisz do sali kinowej. Oprócz Ciebie nie ma tam póki co nikogo innego. Możesz jednak na ten film zaprosić wszystkich, na których Ci zależy i od których czujesz płynącą do Ciebie miłość. Więc kiedy już tak wygodnie siedzicie, zaczyna się film. Film o Tobie. Widzisz siebie. Zobacz siebie, jak wykonujesz swoją pracę marzeń. Zobacz, jak wyglądasz podczas jej wykonywania. Co robisz? Jak wyglądasz? Jak się czujesz? Czy wykonujesz ją z radością? W co jesteś ubrana, ubrany? Jak wygląda Twoja twarz? Co robisz? Czym się zajmujesz? I jak się z tym czujesz? Czy jesteś uśmiechnięta, uśmiechnięty, zadowolony? A teraz wstajesz ze swojego krzesła i zobacz, jak wchodzisz na scenę. Krok za krokiem, krok za krokiem. I już po chwili po prostu wchodzisz w ekran. I teraz znajdujesz się w samym środku Twojego wspaniałego życia i pracy marzeń. Poczuj tą radość, lekkość, jaka towarzyszy tej pracy. Poczuj spełnienie, zadowolenie, wolność. Poczuj wolność. Co widzisz wokół siebie? Czy są z Tobą ludzie? A może otacza Cię przyroda, zwierzęta? A może jesteś w jakimś pomieszczeniu? Pozwól sobie przez chwilę na zanurzenie się w tym obrazie. Zobacz to miejsce. Poczuj smak, zapach tego miejsca. Zobacz wszystkie barwy, jakie tej sytuacji towarzyszą. Zobacz i poczuj, jak może czegoś dotykasz.
A może z kimś rozmawiasz? Może po prostu słuchasz? Zobacz i poczuj swoje reakcje. Tak, to jest możliwe. To właśnie Twoja praca marzeń. Żyjesz właśnie życiem swoich marzeń. Co za cudowne uczucie wolności, radości i lekkości. I nawet jeśli nie widzisz dokładnie obrazu, możesz po prostu poczuć te emocje, spełnienie, radość, lekkość, wolność i umiłowanie życia. Poczuj dobrobyt. Dajesz i bierzesz. I dajesz i bierzesz. A Twoje konto i dobrobyt materialny i niematerialny stale rosną, a Ty przyjmujesz go z radością, lekkością i wdzięcznością. Poczuj radość, wolność, spełnienie, miłość i wdzięczność, lekkość. Czujesz, jak te cudowne emocje wypełniają aż po brzegi Twoje ciało, Twoje życie, Twoją przestrzeń. Miłość, radość, spełnienie, dobrobyt, lekkość i ogromna wdzięczność wręcz wylewają się z Ciebie, z Twojego życia, z Twojej przestrzeni i wpływają pozytywnie na wszystko i wszystkich wokół. Daj sobie czas, by się w tym ekstatycznym życiu i tych cudownych uczuciach zanurzyć. Poczuć, przeżyć, być. A teraz powoli wróć do tu i teraz. Otwórz oczy i te cudowne obrazy, film i uczucia niech zostaną z Tobą tak długo, jak tylko będziesz potrafiła, potrafił je przywołać. Nawet na zawsze.